Cieszyć się czy płakać? Oto jest pytanie. Na koniec dnia, niedzielnego dnia, trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego witam Was w dniu dzisiejszym po raz drugi. I PiS wygrał. No cóż, nic dodać, nic ująć, ale pożyjemy, zobaczymy, co nas w życiu spotka. Co będzie się działo? Jak będą rządzić? To się okaże. Trzeba być cierpliwym. No cóż, takie życie. Ale to tylko wyniki sondażowe. Jakie będą wyniki po przeliczeniu wszystkiego ze wszystkich sztabów, to się okaże. No cóż, trzeba żyć dalej. Cieszyć się, płakać, smucić. No cóż, życie jest życiem. Pamiętajmy, ale nie ma co się denerwować, nie ma się co wkurwiać. Jak jest PiS, niech se będzie PiS. Gdyby było K O, to by, by mogło być K O. Ważne, żeby było ok. Prawda? Bo ok musi być. Żyjmy swoim życiem. Do usłyszenia. Hej.